Siemanko mordeczki, witam w kolejnym odcinku z tej strony AgroTeam Games. Dzisiaj kontynuacja oreczki naszej cudownej, przepięknej, ostatni dzień jak na razie. Na samym początku sprawdzimy głębokość orki. Wynosi ona ile? 23 cm. Tutaj widzicie nasz New Hollandzik TSA 135 oraz pługiem czwóreczką obrotową. Dobra, wchodzimy do środeczka. Czekajcie. Ściszymy radyjko. Tak, jest to kolejny dzień orki. W sumie to jest następny dzień po tym, gdy nagrywałem pierwsze odcinki. Pierwszy odcinek w sumie. Tak powiem wam na samym początku, nie wiem kiedy wy to widzicie, czy widzicie po tym trzecim, czy to jest jako już trzeci odcineczek, czy to jest troszeczkę później. Może postaram się to jakoś pomieszać, ale w każdym bądź razie zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No jeszcze mi tutaj niedużo zostało, no ale jest długi kawałek. W jedną stronę jadę około 6-7 minut. No, ale tam i z powrotem, no to tak z 15 minut ze wszystkim schodzi. No, widoczki są niezmierne, niezmiernie piękne. No i tak to wszystko wygląda. Damy sobie na 0,5, powiem wam jest, która jest? Jest 10:42, a jest już kuźwa takie gorąco. Klima, jak widzicie sami, na maksa chodzi. No ale co z tego, już jest kuźwa takie gorąco. No ja jest jeszcze w spodniach, bo z rana jest zimno, więc nie będę jeszcze spodenek ubierał, jeszcze nie ten czas, tak powiem. No, dzisiaj też długi odcineczek nie będzie, w każdym bądź razie tak, kontynuujemy oreczkę. Tak jak wspomniałem na samym początku, nie wiem, czy widzicie to jako trzeci odcineczek, czy to będzie pomieszane, bo będę chyba jeszcze głęboszował troszeczkę poprzeczniaki, bo możecie pytać, dlaczego dojeżdżam do samego końca podczas orki, bo tak tutaj robimy za przeważnie, praktycznie zawsze w sumie, tylko jak pod zboże oramy, ale to mało kiedy oramy pod zboże, bo przeważnie głęboszujemy i robimy uprawę bezorkową. I później się głęboszem po prostu jeździ. I się później po prostu głęboszem jeździ, potem poprzeczniaki robi na 2-3 razy i jest sztosiwo, że tak powiem. No ale ogólnie zobaczymy, jak to wyjdzie. Może ja będę głęboszował, nie wiem, nie mam pojęcia. Albo szefo robił te poprzeczniaki, bo szefo aktualnie już pracuje tam broną mechaniczną. Na tamtym kawałeczku, tam widać kawałeczek ciągnika. No ale to co tam będę wam mówił. Ogólnie zostawcie łapkę w górę. Mam nadzieję, że pierwszy odcineczek się przyjął bardzo dobrze, bo nie sprawdzałem, jak on tam się ogarnął i w ogóle. Teraz macie chwileczkę z tyłu sobie, zobaczycie, jak to z tyłu wygląda.
Mam nadzieję, że będziecie widzieli. Ja tam nic nie ruszam i nic się nie odzywam. Dzisiaj taki króciutki odcineczek będzie. No i to by było, mordy, na tyle. Tu jedziemy sobie w bruździe. Taki 4-minutowy odcineczek. Będzie spoko. Postaram się codziennie wrzucać odcinki, ale takie króciutkie i mam nadzieję, że wam się to spodoba. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję ci, którzy nie subskrybują i udostępniajcie, gdzie dacie radę. Będę bardzo wdzięczny. Więc do następnego. Na razie, cześć, jelo!